Dzień dobry. Robert Binkiewicz, Agrosimex.
Marcin Piesiewicz, AgroFresh.
Zapraszamy na nowy komunikat sadowniczy poświęcony preparatowi Harvista. Spotykamy się dzisiaj tuż przed zbiorami, nie bez powodu, ponieważ w ostatnich dniach rzutem na taśmę został czasowo zarejestrowany nowy preparat o nazwie Harvista do zastosowania właśnie do ostatnich zabiegów przedzbiorczych. Uważam, że ten preparat to będzie kolejna rewolucja w naszym sadownictwie. Myślę, że Marcin podzielisz to moje zdanie, ponieważ no, jest to coś długo oczekiwanego przez naszych sadowników. W innych krajach już od jakiegoś czasu Harvista jest zarejestrowana i jest stosowana. Preparat myślę, że wyjątkowy, uważam, że wyjątkowy na pewno, z kilku powodów. Co prawda substancja 1-MCP, która jest w Harviście, jest już sadownikom znana i stosowana w innych produktach, ale Harvista jest wyjątkowa z kilku powodów, ponieważ po pierwsze jest do zastosowania przedzbiorczego, po drugie specjalna technika aplikacji wykonania zabiegu jest niezbędna do Harvisty. No i po trzecie, proszę Państwa, no to jest wiele dodatkowych korzyści wynikających właśnie z zastosowania tej substancji przed zbiorami. Marcin, Ty wiesz bardzo dużo o tym produkcie, pracowałeś już z nim kilka lat w doświadczeniach, wdrożeniach i w placówkach naukowych, ale i w gospodarstwach sadowniczych, dlatego poproszę Cię o wsparcie i rozwinięcie tych najważniejszych, kluczowych zagadnień dotyczących Harvisty. Po pierwsze, to właśnie to wyjątkowe zastosowanie tej substancji, tego związku przed zbiorami. Powiedz nam więcej o tym właśnie zastosowaniu przedzbiorczym.
Tak, proszę Państwa, <clears throat> Harvista jest stosowana przed zbiorami. To jako pierwszy produkt, który zawiera 1-MCP, mamy możliwość zastosowania w sadzie, a nie w komorach chłodniczych. I tutaj właśnie dzięki specjalnej, unikalnej formulacji, która była opracowana przez kilka, a nawet można powiedzieć kilkanaście lat, pozwoliło nam na to, że możemy wykorzystać to jako oprysk w sadzie do utrzymania jakości.
Co zatem dodatkowo uzyskują sadownicy, czy uzyskają, jakie korzyści wynikną właśnie z takiego zastosowania 1-MCP w sadzie teraz przed zbiorami?
Produkt Harvista jest to produkt, który pozwala na utrzymanie jakości w sadzie opryskiwanych czy to jabłoni, czy gruszek. W tej chwili czasowe pozwolenie rejestracji jest tylko na jabłonie. Co daje nam pozytywów, jakich nam daje pozytywów ten produkt? Pierwsza sprawa, na możliwość zarządzania zbiorami w dużych gospodarstwach, czy w gospodarstwach, gdzie mamy jednolitą odmianę, czyli grupę Gali, grupę Jonagoldów, czyli monokulturowość. I tutaj pozwala nam na to przedłużenie okresu zbiorów, rozciągnięcie tych zbiorów, a nie utratę jakości podczas tego późniejszego zbioru. Proszę Państwa, produkt Harvista stosowany jest około 7-10 dni przed planowanym zbiorem owoców i pozwala nam na opóźnienie zbioru tych owoców do 2 tygodni, nie tracąc na jakości, czyli nie tracąc jędrności, nie dojrzewają owoce, nie wytłuszczają się, no i bardzo ważny element, nie opadają, szczególnie w odmianach, które łatwo ulegają opadaniu, takich jak grupa Red Deliciousów, czy w sezonach takich, myślę, jak w tym roku, że to opadanie będzie bardzo często występowało w sadach ze względu na przebieg warunków pogodowych, które mieliśmy do tej pory. Ale musimy pamiętać, że 2 tygodnie opóźnienie terminu zbioru pozwala nam na większe uzyskanie średnicy owoców, większą masę owoców, a co za tym też idzie, zdecydowanie lepsze wybarwienie, a przy tym produkcie nie tracimy wewnętrznych parametrów owoców.
No ja myślę, że to jest coś, na co wszyscy czekaliśmy, ponieważ często właśnie ta jakość, jędrność jest tracona na końcówce sezonu, ponieważ czekamy na to odpowiednie wybarwienie, szczególnie w przypadku gali, szampiona, czyli gola, no i niestety później są zrywane jabłka, często w dojrzałości konsumpcyjnej, a nie zbiorczej. Także no, jest tych zalet wiele, ale oczywiście no, to też wymaga pewnego reżimu i pewnych tutaj szczegółów i takich no, kluczowych technicznych rozwiązań co do zastosowania. Powiedz, Marcin, parę słów, jak wygląda aplikacja, bo to też jest wyjątkowość w przypadku tego produktu. Jak wygląda aplikacja, jak powinien się sadownik przygotować do tej aplikacji, no a później jak ją w ogóle wykonać.
No, produkt Harvista jest specyficznym produktem, gdyż w połączeniu z wodą jego substancja aktywna zaczyna działać, ulatniać się, która działa w obrębie korony. Dlatego nie możemy wlać preparatu bezpośrednio do zbiornika opryskiwacza, tylko musimy wykorzystać specjalną do tego przystosowaną przystawkę. Przystawka składa się z pompy proporcjonalnej, która zasysa odpowiednią ilość produktu do wypryskiwanej wody na powierzchnię pola i oczywiście ze zbiornika, w którym znajduje się sam produkt, czyli Harvista. Tutaj ta przystawka jest po to, żeby nie łączyła się Harvista, czyli produkt z wodą, tylko bezpośrednio dopiero przed końcówkami rozpylaczy to połączenie wody z produktem nastąpiło i wtedy w tym krótkim czasie ten oprysk jest naniesiony na korony drzew, no i wtedy substancja aktywna z Harvisty zaczyna działać i tutaj nie mamy problemu z stratą produktu, który by poszedł w powietrze. Ważnym elementem jest to, aby dobrać odpowiednią przystawkę. Tutaj w Polsce mamy dwie firmy, które dostarcza przystawki do opryskiwaczy sadowniczych, do opryskiwania Harvisty. Jest to firma Agrola i firma Dominiak. I po kontakcie z tymi dwoma firmami można sobie tutaj taką przystawkę zamówić i zainstalować, przyczepić do swojego opryskiwacza.
No, to co trzeba jeszcze powiedzieć, to sam montaż przystawki no nie jest jakąś dużą ingerencją w opryskiwacz, w układ opryskiwacza. Po prostu po zabiegu demontuje się przystawkę, podłącza przewody zasilające z powrotem, tak jak są seryjnie zamontowane, więc to nie jest jakoś bardzo kłopotliwe.
Tak, tutaj do tej przystawki są dużo jest elementów tak zwanych złączy, kształtek i tak dalej. Staramy się, czy tutaj producenci starają się przystawki nie ingerować, żeby ciąć przewodów i tak dalej, tylko żeby to było uniwersalne, czyli na czas aplikacji Harvistą zakładamy i po aplikacji po prostu zdejmujemy ją, podłączamy z powrotem do gniazd przewody, które prowadzą ciecz roboczą już do kolumny i opryskiwacz wykorzystujemy dalej.
No dobrze, Marcin, to teraz kolejne pytanie. Mamy Harvistę, mamy SmartFresh i mamy Improvit. Czy zastosowanie Harvisty wystarcza już do długiego przechowywania owoców bez utraty jędrności, czy jednak trzeba jeszcze wykonać dodatkowo aplikację SmartFresh?
Po kilkuletnich badaniach, które są przeprowadzone na całym świecie, ale również w Polsce, wynika na to, że Harvista działa około kilku tygodni po zbiorze jeszcze, czy to jest zwykła chłodnia, czy kontrolowana atmosfera. Oczywiście nie zwalnia nas to z niestosowania już w komorach chłodniczych, czy to będzie produktu Smartfresh Protect, który oferuje firma AgroFresh, czy Improvit, który oferuje Agrosimex. Tutaj, jeżeli chcemy przechowywać owoce 6, 8, 10 miesięcy, musimy ponownie robić aplikację tymi produktami w komorach chłodniczych. Oczywiście, jeżeli chcemy sprzedawać owoce Na przykład gale po zbiorze bezpośrednio, wtedy nie ma potrzeby stosowania już w komorach chłodniczych, bo ten okres około 6 do 8 tygodni na pewno ta Harvista jeszcze będzie efekt utrzymania jędrności parametrów owoców będzie zachowany.
Dobrze, Marcin, to jeszcze parę słów na temat samego zabiegu, ponieważ tutaj jesteśmy w parterze Gali. Będziemy traktowali ją Harvistą około 3-4 września, ponieważ sezon mamy opóźniony i planujemy ją przetrzymać na drzewach około 2 tygodni, może troszeczkę dłużej. Oczywiście będziemy to obserwowali, co pozwoli po pierwsze uzyskać lepsze wybarwienie i po drugie, co też jest bardzo ważne, tu nie wspomniałeś o tym, bo dużo tych zalet jest, ale również zarządzanie zbiorami, czyli zredukowanie ilości zbiorów, tak, liczby zbiorów, więc w przypadku gali na pewno będziemy chcieli zredukować do 2 zbiorów, ale większy udział owoców wybarwionych pierwszej klasy w pierwszym zbiorze. Także tutaj ten zabieg będzie wykonywany około 3-4 września. Powiedz, w jakich warunkach powinniśmy wykonywać zabieg Harvistą, na co zwrócić szczególną uwagę do tego, żeby zabieg był skuteczny.
Oczywiście musimy najpierw wiedzieć, jaką dawkę opryskiwacz wypryskuje samej wody na hektar, żebyśmy mogli tutaj dobrze wykalibrować pompę proporcjonalną. Czyli tutaj ta proporcja, czy za ilość wody zalecena na hektar jest to od minimum 500, najlepiej między 600 a 750 litrów na hektar. I tutaj musimy właśnie, żeby w tej ilości wody te około 9 litrów tej harwisty na hektar zastosować. Dlatego tutaj pierwsza rzecz bardzo ważna to jest kalibracja tej pompy proporcjonalnej do ilości wydatku wody przez opryskiwacz. Druga rzecz bardzo ważne są warunki pogodowe, w jakich wykonujemy zabieg. Oczywiście po tych kilku latach też doświadczeń w Polsce zauważyliśmy, że ważne jest to, żeby było to jednak niezbyt ciepło, czyli temperatura lepsza jest poniżej 20 stopni, najlepiej między 17 a 20 stopni. Tutaj jeżeli chodzi o temperaturę minimalną, nie zauważyliśmy negatywnych jakichś temperatur poniżej 10 nawet stopni, gdy robiliśmy zabiegi na odmianach późniejszych, czyli nawet na Idarecie. Oczywiście nie robimy zabiegów w temperaturze powyżej 25 stopni. Zdecydowanie lepiej jest wykonać zabieg wieczorem, czyli w godzinach już, gdy zaczyna się nawet możemy powiedzieć ciemnąć i na pewno nie robimy zabiegu, gdy wieje wiatr. Wiemy, że substancja aktywna jest lotna tego produktu, no i jeżeli stosujemy Przy większym nasileniu wiatru możemy po prostu nie mieć tej efektywności. Czyli najważniejsza rzecz jest tak, optymalna temperatura, czyli około 20 stopni, bez wiatru, no i ilość tej cieczy roboczej no około 600-750 litrów na hektar, żeby to zwilżenie korony było jak najdłuższe. Oczywiście czym większa wilgotność powietrza, tym też na pewno skuteczność zabiegu będzie zdecydowanie lepsza. Prędkość, jaką tutaj rekomendujemy do opryskiwania, żeby to nie był po prostu zbyt wysoka prędkość, to jest do 7 km na godzinę. Większych prędkości przy zastosowaniu Harvisty nie proponujemy ze względu na to, że to musi być dostarczony środek, produkt do obrębu korony, a nie za opryskiwaczem.
Sporo tych wymagań przy zabiegu, ale no jest to ważny, precyzyjny zabieg, więc i też to okno do wykonania zabiegu jest dość, dość krótkie, tak, bo mamy kilka dni, więc tutaj no, należy tak dobrać warunki, dostosować warunki pogodowe i do zabiegu, aby no, skuteczność była jak najwyższa. No dobrze, to myślę, że możemy podsumować. Proszę Państwa, mamy świetny produkt do zarządzania zbiorami, gdzie możemy i utrzymać jakość, nie stracić tej jakości na końcówce, ale również jeszcze ją podwyższyć poprzez lepsze wybarwienie i nieco większą średnicę. Kolejna bardzo ważna sprawa, no szczególnie w tym roku to, co widzimy po przymrozkach, po tych wszystkich anomaliach pogodowych, no owoce dużo łatwiej spadają, opadają przed zbiorami i to bardzo wcześnie przed zbiorami niż zazwyczaj, więc tutaj szczególnie może to być bardzo ważne, bardzo pomocne w tym sezonie do tego, żeby ograniczyć do minimum opad owoców przed zbiorami, więc tych strat nie będziemy mieli. No i to, co jest również bardzo istotne, no to w dużych gospodarstwach, tam gdzie mamy właśnie, tak jak Marcin wspomniał, no większe areały, duże kwatery jednej odmiany, to również będzie można lepiej zarządzać tymi zbiorami. Proszę Państwa, przygotowujemy się tutaj do zabiegu. 3-4 będzie wykonany zabieg i z pewnością po około tych 2 tygodniach zrobimy kolejny materiał i pokażemy Państwu efekty właśnie zastosowania Harvisty na odmianie Gala. Wierzę, że produkt się przyjmie, na pewno jest to coś wyjątkowego, tak jak powiedziałem na początku, coś, co zrobi dużo, <laughs> dużo zamieszania, ale dużo dobrego w naszych sadach, w naszym sadownictwie. Na pewno wyjdzie to na korzyść dla nas wszystkich.